Nie, jestem teraz w galerii i kupiłam sobie czarną szminkę. Jestem w przymierzalni. W przymierzalni był już vlog, ale no to jest nowy. Mam 3 pary spodni i będę je przymierzać. W sensie nie będę wam pokazywać, ale będę przymierzać spodnie. I zobaczymy, może kupię, może nie. Mój ficik, koszulka z lumpa. To też z lumpa, spodnie nie pokażę, bo już ich nie mam na sobie. Mój wygląd dzisiejszy to jest elegancka dziura. Wiem, że nic nie widać, bo światło. Tu jest dziura. Tu macie dziurę. Ona powstała w ten sposób, że po raz pierwszy jak założyłam te spodnie, to się wywaliłam na schodach. I się zrobiła dziura i ona stale się powiększa. I fajnie. Kupiłam sobie te spodnie i teraz idę już na chatę. Wszystko kupiłam to, co miałam. I jak wyjdę stąd, to wam pokażę, co kupiłam. Tutaj kopie się bitcoiny. Mamy w Kielcach takie miejsce, gdzie kopie się bitcoiny. Nawet w Kielcach, naprawdę. Jak ja to zobaczyłam, to byłam jak what the fuck? Tak właśnie zareagowałam. Teraz idę na autobus. Jak nie będę miała żadnego pod chatę, to się wkurzę. Nie mam żadnego pod chatę, więc muszę iść na inny przystanek. Świetnie. No ale w tym czasie mogę wam pokazać rzeczy, które kupiłam. No to kupiłam te spodnie, to już wam pokazywałam przed chwilą. Kupiłam szminkę, tylko muszę ją znaleźć. O, znalazłam. Szminkę czarną kupiłam. Jak wrócę na chatę, to zrobimy wielki test. Szminki czarnej z Golden Rose. O, tak powinnam pokazać. Powinnam zrobić switche, jak to się nazywa, nie wiem. Te vlogerki jakoś tak to trzymają i pokazują, ale ja jestem zbyt upośledzona, żeby to zrobić. I kupiłam najważniejszą rzecz w życiu kobiety, podpaski, bo wiecie, krew z cipy, okres tak zwany. Dokładnie tak. Czy to jest obrzydliwe? Nie! To jest naturalna rzecz, tak? Przyroda, biologia i te sprawy. A że jestem na biochemię, powinnam dokształcać swoich widzów na ten temat. Wyglądam teraz jak upośledzona i mówię o miesiączce. Kurwa, żyć nie umierać.
Witam. Chciałam tylko powiedzieć, że nagrałam recenzję, ale mi się nie nagrało. W sensie zwiesił mi się telefon, wkurzyłam się. Szminka jest w porządku. Tak wyglądam. Można mnie nazwać oficjalnie pierwszą polską kielecką alternatywką, bo mam czarną szminkę, a w Kielcach takie osoby nie istnieją, bo to zadupie. Jestem bardzo zdenerwowana. Naprawdę, tak się wkurzyłam na ten telefon. Już drugi raz mi taką akcję odwala. I się zdenerwowałam. No i co? A złość piękności szkodzi i taka zła jestem. No i się wkurzyłam. No i mi się już nie chce nagrywać aż. Dobra, zostaw lajka i spierdalaj, bo jestem bardzo zła.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.